Ja nie lubię dwa razy jednego powtarzać.
Ile? trzysta dolarów?
No.
To ja sobie za to kupię. Waciki.
Kończymy z turystami, mamy siedem odpowiedzi i zajmujemy się zupełnie czym innym. Czym, bo zaraz się to okaże. Więcej niż jedno zwierzę to...
Owca?
I jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to...
Lama.
Lama. No nie.
Jumbo i do przodu.
Co słychać, Rysiu?
Powoli.
Ja tam wódki nie lubię. Najwyżej wino importowane.
Żeby wasza noga więcej na naszym nie postała. A wasza na naszym.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
O! Nowe buty, ojcze. Zamszowe.
Nie, za swoje.
Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Przykumaj te kocie ruchy. Moglibyśmy się od czarnych wiele nauczyć.
Ma pan pracę?
Nie mam pracy.
To co pan robi?
Kradnę.
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo.
Jest tu jakiś cwaniak?
Ja jestem cwaniak.
Kto tutaj bliższy jest parze młodej?
Drogi chłopcze, rozmowa ze mną nie ma sensu, bo jestem zupełnie głucha.
Życia nie oszukam. Jestem synem króla Sedesów. To wysoko postawiona poprzeczka.
Dzieweczka do laseczka, do zielonego.
Rewelacja.
Do zielonego. Chciała dziewka podejść tutaj kiego.
Piwo lej, piwo lej, barmanie, piwo lej.
Problem dopalaczy może dotknąć każdego z nas.
No. O, właśnie.
Na początku jest euforia, a potem...
No, pan Radek to chciał powiedzieć bar bardzo ważna rzecz. Na początku jest euforia, drodzy państwo, a potem?
A potem jest jeszcze lepiej!
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Dzień dobry, sanepid!
Sam nie pij!
Panie Józefie, ponieważ ta scena nie może trwać pół godziny, to ja już przejdę do rzeczy, dobrze? Bo widzę, że pan będzie długo dochodził.
Seksuolog się znalazł w dupę jeża.
Przepraszam, e, co, to nie są panele?
Nie, to jest lim, limonolelum.
Morska ryba. Paprykarz, ciaśniej pisz. No przyciaśniaj. No ja mówię przyciaśniaj, ty co robisz? No coś zrobił, no coś zrobił.
Uspokój się, nie pij tyle.